Dwanaście życzeń dla babci i dziadka składa dzieci gromadka.
Miesiąc styczeń się raduje, że dzień babci dziś świętuje. I dla dziadka są życzenia, i tych życzeń są spełnienia.
Luty. Jestem miesiąc mroźny, bywam czasem bardzo groźny. Dużo będę miał roboty, aby zdmuchnąć z babci twarzy troski, smutki i kłopoty. Jestem marzec i wraz z wiosną, jakże porą nam radosną, niosę bukiet kwiatów związany wraz z...
Wszystkich wita i o zdrowie wasze pyta. Zimno, ciepło się pobawmy i chorobę w dal odstawmy. Babciu, dziadku, bądźcie zdrowi i na spacer iść gotowi. Wnuczkom baraszkować, czasem także pofiglować.
Nitką się zabawię, kwiatów mnóstwo wam zostawię z życzeniami.
Szczęścia daje, wszak to ja.
Szczęścia daję, ja, ja jestem majem. Tęczy pięknej, doskonałej życzę dziadkom nie, za, nie zabiorą tych kolorowych przecież kwiatów, dam jej z głębi serca, z uśmiechem od
Lipiec miesiąc słodki, jestem swe słodkości, rozdaję z gestem i dla babci, i dla dziadka, dam, dam im słodkie jak te ciastka. Sierpień jest miesiącem letnim, miłość niesie z wiatrem ciepłym, kochacie się w każdy dzień, aby blask nie przykrył
Babci niesie, tak jak złota polska jesień. Zdrowe śliwki, jabłka, gruszki, także pora wziąć pietruszki. Wrzesień daj, daje, jedzcie proszę, witaminek pełen kosze. Październik jestem mglisty, dywan z liści mam złocisty. Pięknych i złotych dni wam życzę, jak jesienią piękną porę właśnie widzę.
Pan listopad z drzew ostatni liść już opadł. I choć smutno deszczem śpiewam i dla babci, i dla dziadka zagram że świerszczem. Przy kominku melodyjka pięknie płynie, dla najdroższych chwile to jedynie. Dzień witam was serdecznie, zasiądźcie przed stolem grzecznie, niech świąteczny czas zgromadzi.
Dzień, witam was serdecznie. Stole grzecznie. Nie?
Z dziadkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na rower wsiadamy, z koszykiem na piknik nad wodę ruszamy. Z dziadkiem się wędkuje, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię i bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody, nogi nie chciał jeść marchewki, tylko I co? I co? Że trochę tych róż trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa, trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i śpiewać życzę stron. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im waflę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni ci dorośli. I co? I co? To ważne, że są z nami i że lubi czas i zawsze lubią nas.